Witajcie w kolejnym filmiku ze Star Wars Galaxy of Heroes. Tym razem chcemy się zająć e, ważnym eventem, który widzicie teraz po lewej stronie, czyli Clash on Kamino, starcie na Kamino, mm, dobrze znanej planecie e, fanom Gwiezdnych Wojen, na której to walka e, trwa z separatystami, a na, na której powstały dobrze znane wszystkim klony i otrzymamy w nim shardy do generała Skywalkera. Potrzebujemy ich sto czterdzieści pięć, żeby go odkryć, czyli na pięć gwiazdek. Po tym jak to się uda, możemy zbierać kolejne shardy aż do siódmej gwiazdki w Guild Event Store, tutaj widoczny, i jak widzimy, nie można go niestety wcześniej zbierać, dopóki nie zrobimy tego eventu. Jeżeli chodzi o ten event, to on em, nie jest tak jak pozostałe postaci w Journey Guide, że możemy je od razu robić, tak samo jak i Darth Malak, tylko po prostu póki co, oczywiście wszystko w, wszystko w przyszłości się może zmienić, tylko w określonym czasie. Trzy miesiące temu mm, był poprzedni i tutaj go widać i też widoczne są wymagania, jakie postaci, jakich postaci tutaj potrzebujemy, a potrzebujemy konkretnych postaci, nie jakiejś frakcji, czyli potrzebujemy e, Kenobiego, generała Kenobiego, Ahsokę Tano, e, Asajj Ventress, Padme Amidala, Shaak Ti, e, B jeden, e, C trzy P O, B dwa Super Battle Droid, e, I G sto, Mag-, Magna Guard, e, Droideka oraz statki. Pierwszy event, w którym będą statki e, potrzebne. E, A konkretnie musimy mieć e, statki, tur, statki e, no, Galactic Republic, o, tego, tych słów mi coś zabrakło. I Anakin przede wszystkim jest tutaj też e, ważny i potrzebny. Fajnie by było mieć negocjatora, ale tego niestety mi brakuje dziesięć shardów, żeby podejść do tego eventu. No ale życie, e, zagram sobie window. I e, żeby w ogóle wejść do tego, żeby widzieć ten event, trzeba mieć minimum osiemdziesiąty piąty poziom. Jak go nie ma, no to w ogóle eventu nie widzimy. A tutaj podpowiedzi o samym Skywalkerze, które możecie w każdej chwili sobie obejrzeć. Łącznie z tym eventem w chwili obecnej mm, są e, paczuszki. Mm, niezbyt ciekawe, szczerze powiem, ale w każdym bądź razie dla Shaak Ti e, trzy e, paczki są dostępne, tak jak tu widzicie. Pierwsza za tysiąc trzysta kryształów, którą dobrze znacie, wypada między pięć a trzysta trzydzieści shardów. E, paczka z gearem za sto dwadzieścia złotych bez grosza. E, I druga, którą można aż dwa razy nawet kupić i po piętnaście shardów też dla Shakti za jedno kupno i pozostałe części do gearu. Nic, zobaczmy, jak ten event wygląda. I trwa on krótko, bo tylko trzy dni, więc nie jest dużo czasu, a zapowiedziany też jest około tydzień wstecz, więc trzeba się dużo wcześniej przygotować. Tutaj sporo podpowiedzi o tym mm, pierwszym tierze, ale jak widzicie, są aż cztery. W pierwszym będą nam potrzebne statki. I tutaj właśnie podpowiedzi, jakie statki. Musimy Anakina mieć, przede wszystkim statek na siedem gwiazdek i pozostałe statki Galactic Republic, Republic łącznie z statkiem, z Capital Shipem po prostu. Rekomendowane jest tutaj pięćdziesiąt plus tysięcy powera, reliki na poziomie trzecim, aż tak jest ciężko, i mody na poziomie szóstym najlepiej. I tutaj spora podpowiedź, jak do tego podejść. The Soulless One, statek Grievousa, narzuca marka na najsłabszą, na najsłabszego droida sprzymierzeńca na początku tury statku i ciężko jest trafić przez to Grievousa, a Grievous tutaj jest najważniejszy. No i tutaj podpowiedź o tym, żeby używać taunta mm, efektywnie i unikać tych baz droidów, które znamy od Vulture droidów. No i żeby tutaj uważać. I też informacja o tym, że Anakin Delta siedem B Starfighter zamienia naszego Anakin Eta dwa Starfighter na te, podczas tej walki. On ma takie same umiejętności jak ten, którego znamy dobrze. Mm, dziwna troszkę ta zmiana, natomiast w każdym razie ten statek będzie mm, tylko w tym evencie, nie zobaczymy go nigdzie indziej. I cóż, czym ja tutaj polecę? Wielkiego wyboru nie mam, bo nawet jedno miejsce jeszcze mam wolne. W każdym razie lecę Mace'em Windu, bo jak widzieliście, negocjator jeszcze nie gotowy i wszystkie skille zrobione, siedem gwiazdek. Mace Windu Gear dwanaście tylko, a mody mu wrzuciłem, nieważne jakie, bo to wiadomo, pod event nie ma znaczenia jakie, byle byłyby jak najmocniejsze. Kolejny statek to będzie Urban Starfighter, też zmaksowany. Fives na Gearze trzynastym, Relic piąty, mody full, full ozetowany.
Kolejny statek, który tutaj będę brał, to na pewno statek Anakina, bo jest obowiązkowy. E, Anakin sam na reliku siódmym, full mody wykokszone. Następnie e, statek Ahsoki Tano, też e, wymaksowany na, no prawie, bo relik piąty tylko na samej Ahsoce, Zeta wrzucona, mody też na szóstym poziomie. Kolejny jaki mam to statek Rexa, wrzucony też na full. Sam Rex Gear dwanaście, ale mody mu wrzuciłem pod ten event. Kolejny to jest Plo Koon, też skille zmaksowane, Gear dwanaście, no i wrzucono oczywiście mody pod ten event. I ostatni to klon Sierżant Ark sto siedemdziesiąt, którego tu widzicie, też Gear dwanaście i mody wrzucone pod ten event. Ale oczywiście kolejność będę troszkę inną grał, żeby tutaj było jak najlepiej. Zobaczymy, co z tego wyniknie, <laughs> czy będą jakieś specjalne próby i zmiany, o których na pewno Was poinformuję jeszcze w tym filmiku. Na pewno chcę grać Fivesem, Plo Koonem, żeby ten rzucił na Urban Starfightera Taunta, no i pozostałe jednostki. No to co? Pora lecieć. Zobaczymy, co z tego eventu będzie. No i tutaj oczywiście kwestie mówione. Skywalker, chociaż Skywalkerem, e, przepraszam, Kenobi, chociaż Kenobi nie, nie polatam. I cóż, można zaczynać mój pierwszy Urban, bardzo szybki statek, natomiast cóż, Anakina już prawie nie ma. Jednego Vulture Droida udało się ściąć, teraz muszę Taunta założyć. U, ciężko to leci. Eee, dobra, muszę tutaj wzmocnić mój statek, bo jak widzicie nie idzie to za dobrze. Dobra. Trochę dźwięk się tak dziwnie jakoś zacina. Można klona, który mi tutaj, mam nadzieję, potantuje troszeczkę. Dobra, kolejny Vulture Droid spadł. No i kolejny raz atak Anakina. Kontra, ale w klon sierżanta leci. Ten trochę na szczęście udało się potantować. Zróbmy tak. Kolejny statek spada. Zostały tylko dwa. Okej. Pomóżmy trochę klonowi. I zostaje tylko statek Grievous. Więc e, Ahsoka do pomocy, żeby przyleciała.
Oj, miss, ale na szczęście jeszcze mam sporo statków w obwodzie i koniec. Pierwsza runda skończona. Tipoca City is under attack. Tipoca City nie kojarzę w ogóle. <laughs> I am on my way. <laughs> Ciekawe, ale zwycięstwo jest. Pierwsze pięćdziesiąt shardów zrobione. Do tego jeszcze oczywiście e, wpada nam portrecik. O, akurat title tym razem. Już portrecik jeden mam, bo portret jeden jest od klon sierżanta. Eee, znaczy nie klon sierżanta, tylko tych mm, za to, że udało się u-, ubić, znaczy uderzyć Grievousa, który już mam wcześniej zdobyty, bo się chwilę bawiłem. No cóż, e, pierwszy tier poszedł fajnie. Zobaczymy, jak to pójdzie z drugim, e, o nazwie General Conflict. I co tutaj mamy? Wszyscy na siedem gwiazdek, minimum siedemnaście siedemset powera i potrzebna Ahsoka Tano, C trzy P O, General Kenobi, Padma Amidala i Shaak Ti. I rekomendowane dwadzieścia dwa tysiące plus. Reliki, poziom co najmniej trzeci, mody minimum szósty, zety i strategia, że nie można Grievousa atakować. Obie droideki muszą być zniszczone, kiedy są ich ochrona aktywna, mają damage immunity. No to akurat mniej więcej już znamy. I co? Trzeba pokonać I G sto, I G sto, żeby zbić droideki i ich osłonę. I wtedy pozwala, żeby twój skład zadał im obrażenia i pokonał. Nowe Magma Guardy pokazują się, kiedy droideka e, zakłada znowu osłonę. Hmm. Zbicie droidek e, zwiększa, e, znaczy jest kluczem do zwycięstwa, e, kiedy dłużej walka trwa. Hmm. Okej, no zaraz zobaczymy, co to będzie. I tutaj, jak widzicie, te postaci są potrzebne. No to chwila, tylko muszę sobie zmienić mody i lecimy. Padmę miałem ustawioną w dużo offense, ale przede wszystkim health'a miała pięćdziesiąt tysięcy, speeda dwieście pięćdziesiąt trzy, więc niedużo. Um, ale chodziło o to, żeby potensy miała dziewięćdziesiąt cztery procent, gdyż wtedy spokojnie tego kika mogła zarzucić. E, Kenobi dziewięćdziesiąt osiem tysięcy H P, żeby tutaj ustał, oraz dwieście trzydzieści siedem e, speeda, relik siódmy. Ahsoka Tano, relik piąty, podstatki mam, nie zmieniałem jej modów. dwieście trzy, dwieście dwadzieścia dwa speeda, dwieście dwadzieścia dziewięć i pół critical damage. Mm, Shaka. Och, choinka. Grałem w Shakti bez modów. <laughs> Ja się dziwiłem, że ona spadła. Więc widzicie, no bez Shakti mógłbym zrobić ten event. <laughs> No, w każdym bądź razie mm, Gear, znaczy no nie bez Shakti, tylko wiadomo, coś tam zrobiła. E, Shakti Gear trzynasty, Relik pierwszy. <laughs> No, sam sobie fajnie utrudniłem. E, C trzy P O mam na obu zetach, ale ta Wait for Me chyba jest najważniejsza. E, Z, z tym translation, tak, ona tu jest bardzo pomocna. Speed dwieście czternaście, czterdzieści sześć tysięcy H P, żeby mógł po prostu ustać, więc zrobiłem sobie <laughs> event z Shakti bez modów. Fajna sprawa. Dobra, co, ruszamy do eventu. E, ważne, żeby Shakti miała oczywiście health i speed, jak widzieliście przed chwilą grałem, e, znaczy pokazałem, że Shakti w ogóle bez modów, e, bo tak właśnie zrobiłem, bez modów Shakti, a tutaj po prostu, żeby razem z, z, e, ze C trzy P O em, Padme zmniejszali cooldown na kicku, na tym stunie, ażeby móc spokojnie zbijać e, przeciwników i Grievous przede wszystkim najważniejsze był w kicku, a nie bił nas non-stop. Tutaj jak widzicie od razu zbiłem pierwszego e, B dwa Super Battle Droid, e, który najważniejszy jest z racji tego, że oczywiście no, on cały czas nas dispeluje, a nie chcemy tego, żeby się działo. Drugi nie ma za bardzo wyboru, musimy bić po prostu I G sto, gdyż e, po prostu droideki jak są osłonione mają damage immunity, więc muszę tak po prostu robić. Pierwszy droideka padł mi ten z prawej i dzięki temu, jak widzicie, jest ta bateryjka nad droideką mm, rozładowana. Dzięki temu możemy zbić i pierwszego już się udało ubić. E, Teraz trzeba będzie się wziąć za drugi, bo już ma mm, droideka full e, turn meter, więc nie ma na co czekać. I jak widzicie, e, B jeden tam z prawej strony w ogóle się nie przejmuje, tylko tymi pozostałymi droidami. Kolejny droideka spadł, można bić. Znaczy nie droideka, tylko oczywiście I G sto i możemy droidekę zbijać tutaj na spokojnie. Mm, bije jeden spadł, teraz drugi I G sto. Spadła mi Shakti, bo była bez modów, ale e, jak sobie zobaczycie, e, zaraz zrobię pozostałymi. I G sto już właśnie wpadł, nie przejmuje się w ogóle B jeden, e, bo Bo po co? Mm, akurat trochę udało się staków zbić, bo Grievous narzucił Marka. Teraz kolejny raz Mark na B jeden i muszę go obijać, więc po prostu to zrobię. Nie używam kicka, bo wiadomo, można byłoby szybciej zbić, um, zbić B jeden, ale trzymam ten kick na Grievousa. To jest ważne, żeby spa-, spadł, spadł z cooldownu, żeby można go zablokować, bo jak widzicie, mamy health immunity na wszystkich, którego nie da się zdispelować i muszę po prostu lecieć do Grievousa z tym stanem. Nie, nie było trudno, nie, nie, nie potrwało to długo, udało się szczęśliwie zbić. Więc taka taktyka, zbijamy B dwa, e, I G sto droideka, I G sto droideka, prosto w Grievousa, e, B jeden i Grievous i to tyle. I zaraz możemy lecieć do kolejnego tieru. Lecimy dalej, Seeing Red. I tutaj coś na rozluźnienie, bo gramy sobie generałem Skywalkerem, e, którym walczy z Asajj Ventress. No i cóż, mamy generała Skywalkera bez modów, full wyrelikowany, wygirowany, gear trzynaście. No to lećmy. No i cóż, walka z Ventress, coś jeszcze powiedzą? <laughs> Hmm. No i tutaj po prostu trzeba używać speciali, się niespecjalnie przejmować. Armor Shred jest bardzo pomocny. Dwa, dwie, dwie kontry. Oj, zestunowała mnie. No to jeszcze raz. A może dobra to. Drugi Armor Shred. A i podleczyła się. No to podstawowy. U, pół. <laughs> Ściął całe jej H P. <laughs> Yes, sir. Yes, sir. <laughs> No, poklikane. <laughs> Kolejne pięćdziesiąt shardów zdobyte. O nie, tu nie było shardów chyba. Hmm. O, whatever.
Zostaje Clash on Kamino, ostatni tier, w którym to musimy zagrać siedmiogwiazdkowcami i siedemnaście tysięcy siedemset powera i Asajj Ventress, B jeden Battle Droid, B dwa Super Battle Droid, Droideka, I G sto Magna Guard i rekomendowane jest minimum dwadzieścia dwa tysiące powera plus reliki na poziomie trzecim, mody w poziomie szóstym, zety wrzucone. I strategia jaka jest, że klony nie mogą stracić healtha, kiedy Grievous jest na przedzie, że tak powiem, ale mogą tracić protection. To jest dość ważna informacja, można za A O E sobie bić. I co? Skywalker i pięćset jedynki mm, mogą atakować wszystkich przeciwników. No cóż, wiemy o to nie od dziś, że Rex bije straszny. Ech. Ochrona jest kluczem do zwycięstwa. Hmm. No to zaraz zobaczymy, co z tego wyniknie. Eee, moja piątka gotowa. I zaraz zobaczymy, co z tego wszystkiego pójdzie. Bo tutaj namęczyłem się z tymi modami bardzo mocno. E, wrzuciłem dość szybkie Ventress, e, dwieście sześćdziesiąt trzy speeda, bez critical damage, bez offensa, ale pięćdziesiąt cztery klocki H P udało się zyskać. B jeden, dwieście sześćdziesiąt trzy speeda pod critical damage, mody ma wrzucone, mało też offensa, ale jednak. B dwa na reliku trzecim, dwieście trzynaście healtha, e, speeda, siedemdziesiąt osiem tysięcy healtha, żeby pożył mi i jak najdłużej. E, oczywiście Ventress czwarty relik, B dwa, nie, znaczy B jeden relik czwarty, I G sto Magna Guard, dwieście dwadzieścia siedem speeda e, i pięćdziesiąt trzy tysiące healtha. No nie mógł być, próbowałem jak najwięcej healtha wrzucić, ale też to niespecjalnie mi coś zadziałało. I Droideka zrobiłem bardzo szybkiego, znaczy bardzo. Kurczę, teraz te mody już nie robią na nikim wrażenia. dwieście dwadzieścia trzy speeda i e, trzy tysiące dziewięćset e, damage'a w sumie, Gear dwanaście na zetach. A nie było łatwo. Myślę, że jak jeżeli ktoś posiada mody na Asajj Ventress zrobione pod Pod health'a oraz damage przede wszystkim to dużo tu może zrobić i tak samo na B jeden. Ja się niestety musiałem namęczyć, bo nie miałem jakichś najlepszych. Tutaj jak zobaczycie, najważniejsze jest Asajj Ventress oraz B jeden, którzy robią tutaj największy też damage. Bez nich jak nie dojedziemy do końca, od razu retreat i można zaczynać jeszcze raz. I G sto i B dwa mają to nam tankować. Wiadomo, fajnie, że B dwa trochę bije z A O E, dzięki temu nam pomaga ściągać protection, bo tylko to możemy na, z klonów ściągnąć, jeżeli Anakin po prostu stoi. Jak spadnie, pierwsze co bijemy to Fives, gdyż jak ktoś inny padnie, to przecież on da wszystkim statystyki naokoło, więc musimy bić tego Fivesa. Tutaj wyboru nie ma, on musi paść i to najlepiej za pierwszym razem, jak Anakin sobie siedzi, bo inaczej będzie ciężko dalej jechać, dlatego też mody muszą być jednak dość szybkie, ale też dość, dość tankerskie. Musi tutaj B dwa i I G nam tankować. Też musimy mieć o tyle szczęścia, R N G tak naprawdę, żeby właśnie przeciwnicy bili, bili w I G K i bili w B dwa, bo pozostali mm, powiedzmy, że muszą nam zostać, żeby to w miarę fajnie poszło. Droideka może nie bije za super, ale asysty jego jednak pomocne są. Jak już udaje się drugi raz nam Anakina, że przysiadł sobie, bo protection mu spadło, no to bijemy Rexa i Arka, gdyż oni są tutaj najsłabsi. Potem myślę dopiero Echo. I jak już zbity jest ostatni klon, możemy spokojnie bić sobie w Skywalkera. Jak widzicie, mam tutaj szczęście, bo aż cztery postaci zostały, ale najlepiej właśnie, żeby spadł kto? Oczywiście B dwa. Reszta musi nam robić tutaj damage. Niestety mi się nie udało, ale ciągle jest B jeden na horyzoncie. Dzięki temu jeszcze zostaje w tej walce Droideka, też coś tutaj asystami by mógł zrobić, ale nie może, bo ma Daze'a. Na szczęście jeszcze mam trzydzieści pięć staków i udało się wyciągnąć z Daze'a Droidekę. Dzięki temu troszkę asyst może wpaść, jeszcze kilka staków i powinno wystarczyć właśnie ten ostatni cios. Udało się Anakina położyć, dzięki temu zakończyć ten event i mogę być szczęśliwy, bo Skywalkera udało się mi odblokować i mam nadzieję, że to wam też pomoże i nie oszczędzajcie na relikach na B jeden i na Asajj. Czwarty relik proponuję wszystkim od razu. Dzięki temu uda wam się ten event zrobić, tak jak i mi, i móc spokojnie cieszyć się Skywalkerem.
Szczęśliwie dla mnie poszło. Więc Anakina będzie można odblokować za moment. Jeszcze tylko w Objectives mamy Activities, mamy Title. Mm, The Better General i kolejny Battalion Breaker za skończenie tego eventu. E, dobra, i można wreszcie Skywalkera aktywować. Bum. I poszło. Pięć gwiazdek wrzucone. Zerknę tylko z ciekawości, jaki gear szybko wrzucę. Nie trzymam was więcej. Dobra, czyli mógłbym spokojnie dwunasty, tylko shardów mi tutaj e, brakuje. I coś jeszcze? Jakiś objectives? O. O, że w Guild Store można shardy zdobywać. I jeszcze jakiś ta title za aktywację e, Skywalkera. Jeszcze chyba jest jakiś title za zrobienie go na... E, teraz ja zaspamię czat <laughs> za zrobienie go na siedem gwiazdek. Więc od razu sobie kupię. No i lecimy. Lecimy. E, event zrobiony. Całe szczęście. E, chociaż myślałem, że czwarty nie pójdzie, bo bardzo długo mi zeszło. Mm, no coś koło pół godziny z ostatnim eventem się męczyłem. Ale szczęśliwie poszło. I cóż, mam nadzieję, że przyda wam się ten filmik, że pomoże w jakiś sposób, jak go pokonać. Nie był może on najpiękniejszy, nie był taki super jak poprzednie, ale jednak mm, udało się zdobyć. I cóż, ostatnia walka to po prostu bicie w Skywalkera, potem Fivesa i resztę. I reszta jakoś, jakoś idzie. No, jak widzicie, trzeba też się przygotować pod ten event. Łatwo on nie idzie. Eee, I cóż, kolejny, kolejna postać z tych, można powiedzieć, legendary, bo już tak za bardzo się nie nazywa, udało się zrobić. I lecimy dalej, a jak wiemy, czeka dla nas bardzo mocna rzecz. Kylo Ren nowy i Rey Jedi. O, kiedy ich zrobię? To jest dobre pytanie, ale nic, nie przedłużam wam dłużej. Chociaż jeszcze tutaj się nie wypełnił, ale pewnie jutro wypełni. Skywalker zrobiony. Nic, do zobaczenia w kolejnych filmikach. Trzymajcie się, do zobaczenia.